70! 70! 70!
Nie, no niemożliwe.
70!
To musi być jakiś fotomontaż.
70! 7! Mamy! Mamy rekord świata! Wow! Mamy już 52! Będzie rekord świata! Masakra! Idźcie teraz! Barleje stajecie na X-ie! Barleje stajecie na środku X-a! Na środku X-a zabijcie Mario. Świetnie, dobra, ja teraz zbieram. Mamy już 61! Barleje, stańcie tutaj, gdzie ja! Tutaj, gdzie ja, Barleje! Nie strzelajcie i nie ruszajcie się, zostańcie w chmurze. Trochę niżej, trochę niżej, Barleje. Trochę niżej, dobra? Jeszcze, dobra, stójcie tam, stójcie! Nie ruszajcie się. Świetnie. I bóle, stójcie, nie ruszajcie się! Rozproszcie się, rozproszcie się! Super. A 67! Mamy, ja nie wziąłem jeszcze dwóch. Zaraz próbujemy, lecimy dalej. Mamy rekord już, 67 jest. Gratulacje dla ekipy, mega, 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 mamy to! Mogło być 70 spokojnie. Słuchaj, jeszcze raz lecimy, panowie. Mamy dobry pomysł, ja nad tym bardzo długo myślałem. Jesteście genialni, tylko jedna rzecz jest, jedna rzecz do dopracowania. Zobaczcie, to jest chmura. Słuchajcie uważnie, popatrzcie na YouTube'a, jeśli nie rozumiecie. To jest chmura, która się zbliża. Barleje czekają do ostatniej chwili, czekają na samym brzegu, jako barleje czekacie na samym brzegu. Jak zobaczycie, że bóle wychodzą, schodzicie od razu odrobinę niżej, żeby nie wziąć power cubesów, żeby bóle nie wzięły. Bóle będą stały gdzieś tutaj, wy będziecie tutaj. Więc musicie uciec w momencie, gdy już będziecie umierać. Było genialnie zrobione. Dobra, dobra, stójcie, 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 nie... Nie, bóle, uciekajcie! Dobra, patrzcie tutaj na te moje rysowanie. Jest obszar bardzo mały. Tu mamy bóle. Bóle musicie być ustawieni tak. Ja wiem, że to jest ciężko, bo jest chmura. Musicie być ustawieni tak, że jak wypadnie Power Cubes, to żaden ból go nie weźmie. Tylko to. Będzie mega super. Lecimy do środka.
Szybko, szybko bóle, dawaj, nie... A, tutaj Mariowi pomogłem. Ja już lecę, już lecę. 5 będzie. Barleje, tylko nie zgincie teraz. Nie zgincie, nie bierzcie, nie zgincie. Teraz jak zacznie was zabijać to, i bóle się pojawią, to wyginiecie już. Pamiętajcie, wchodzicie trochę niżej wtedy. Wchodźcie niżej, wchodźcie niżej. Mario, zbieraj. Zbieraj Power Cubesy. Zbieraj Power Cubesy, zabijcie Mario. Zabijcie Mario. Stój, stój. Ach, nie zabiliśmy Mario. Lecę zebrać do góry. Tu mam jednego Power Cubesa, zawsze coś. 5, 6, 7, 8. Ja przez was zginę też. 59 mamy. Teraz słuchajcie. Dobra końcówka i mamy rekord świata. Bóle, schodzicie do poisonu. Do poisonu bóle schodźcie. Do poisonu schodźcie. Przepraszam. Dobra, i stójcie tam, stójcie tam pojedynczo. Zabijcie Mario. Dlaczego tych dwóch nie mogłem wziąć? Dobra. Wiecie co, ja teraz chyba... Nie, jeszcze raz. Teraz bóle zabijacie Mario. Jak się pojawi bóle, zabijacie Mario. Barleje, uważajcie. 55, kurde, będzie ciężko. Jeszcze nie gincie, jeszcze nie gincie. Dobra, schodźcie niżej, Barleje niżej zejdźcie. Niżej zejdźcie, Barleje. Zabijcie Mario, zabijcie Mario! 70! 70! 70!
Nie, no niemożliwe.
70!
To musi być jakiś fotomontaż.
70! 7! Mamy! Mamy rekord świata! Wow!
Maryśka, odpalaj Starsa. Same se zrobimy.